Cześć, witam serdecznie w dzisiejszym filmiku. Opowiem Wam o ostatnim projekcie Denko, czyli o produktach, które zużyłam w miesiącu listopad, grudzień. Nazbierało się tego sporo. I może zaczniemy od podstawowych rzeczy. Szampony do włosów. Johnson Baby szampon kojący z naturalnym ekstraktem z lawendy. Dość fajne, znaczy przeciętne. I mój ulubiony Baby Dream z Rossmanna dla dzieci. To jest to. I obecnie używam tego samego Baby Dream i będę na pewno <clears throat> używać go. Używam również od czasu do czasu. Dostałam w paczce od mojej Wiki ukochanej szampon z Lusha Karwar, czy jak to się tam wymawia. Bardzo fajny, kokosami bardzo ładnie pachnie. Jest taki, czekajcie, spróbuję go otworzyć. O. W konsystencji takiej gęstej papki z elementami kokosa. Bardzo fajnie pachnie. Fajnie się pieni. Taką drobną pianą. Wracając jeszcze do szamponów, zużyłam szampon Silver z Rossmanna, który umożliwia pozbycie się żółtego nalotu na włosach blond. I na pewno do niego wrócę, muszę tylko zajrzeć do Rossmanna. Jeśli o włosy jeszcze chodzi, zużyłam moją ukochaną, wspaniałą, ubóstwianą maseczkę do włosów ze Scandic Plus CoocoMask, czyli maska kokosowa, która była wyśmienita. Ja ją uwielbiam, miałam litr, używałam ją prawie rok czasu. O niej zrobię recenzję. I to wszystko na razie. Miała pompeczkę, fajny gadżet, jeśli chodzi o tak dużą pojemność. No i na jej miejsce niestety nie dorwałam Scandic Plus, bo miałam ochotę na owocową maskę, ale niestety moja hurtownia fryzjerska już nie posiada tych produktów. Zmieniła je na produkty Infinity, Professional Infinity. No i waniliową maseczkę 400 ml zakupiłam. Zobaczymy, jak ta się sprawdzi. Pachnie dość podobnie do tej kokosowej, choć tam przeważał kokos i czuć lekko było wanilię też. Tutaj przeważa tylko i wyłącznie wanilia. Konsystencja jest bardziej gęsta niż tamtej. No zobaczymy. Troszkę mniej, bo jeszcze mniej nie da rady. Nie ma takiej pojemności. Dobrze, jeśli chodzi o głowę, <laughs> to zakończyłam używanie żelu do mycia twarzy A Wrażliwa Natura.
52% składników pochodzenia naturalnego, lolololo, antyalergiczna, wrażliwej, skłonnej do alergii. Był spoko, bardzo podobał mi się zapach. Chociaż to jest niby bezzapachowy żel, ale miał taką nutkę. Ja wyczuwałam przynajmniej nutkę zapachu. Bardzo fajny. Nic wielkiego nie robił, tylko czyścił. I o to chodziło chyba, jeśli chodzi o wrażliwą skórę. Być może wrócę do niego. Raz w tygodniu, raz na miesiąc, zależy jak używam jeszcze tego żelu z Vichy Normaderm nieszczęsnego. Ja częściej nie mam zamiaru go używać, żeby nie zrobić sobie znowu piasku na twarzy. A w międzyczasie codziennie zazwyczaj używam z Be Beauty, z Biedronki, żelu micelarny żel do mycia i demakijażu twarzy. No i myślałam, że będzie to zwykły żel do mycia twarzy. No, napisane jest żel. A tutaj wielki szok. Po wyciśnięciu ma konsystencję naprawdę takiego gęstego żelu, który się nie pieni, nie myje, znaczy nie myje. Nie zachowuje się tak jak zwykłe wszystkie żele, tylko jak krem. Kremuje się nim twarz dość mocno, po czym się zmywa. Pozostaje taka troszkę, może nie tłusta, ale taka nawilżona warstwa. No to jest hydroefekt. W związku z pogodą na zewnątrz i ogrzewaniem i tak dalej, stwierdziłam, że hydroefekt będzie dobrą rzeczą. Przejdźmy jeszcze, co tutaj jest. Aha, oczywiście dwie fajne maseczki, które użyłam w tym miesiącu, to Hydro, zapewne też efekt czy coś takiego, z Rival De Loop. Bardzo fajna. Nią się nakłada na twarz, pozostawia 15 minut, zmazuje się to, co zostało, resztę zostawia się do wchłonięcia. I drugie z Eco Care, z czego to jest? Bielendy? Tak mi się wydaje, że z Bielendy. Nie wiem, gdzie mam drugą część. Biała glinka. Dość sympatyczna, chociaż wielkiego rezultatu nie widziałam. Tak jak w tej widziałam rezultat, widziałam, że ta cera jest nawilżona, tak tutaj przeciętna, ale nawet. Tej niestety nie widziałam u nas w Polsce. Jeśli wy widzieliście, to dajcie znać. Ja u siebie w Rossmannie nie widziałam, dostałam ją w paczce i żałuję, że nie ma, chociaż muszę poszukać. Co jeszcze?
Żel do powiek i pod oczy ze świetlikiem wykończył mi się całkowicie. Już go nie posiadam. A w związku z tym, że mam problemy znowu z oczami, to postanowiłam odstawić wszelakie kremy i używam tylko aloe z pentanolem, czyli żel aloesowy pentanol, tak? Dobrze mówię? Z aloe pentanol, z pentanolem, no. Który koi i tak dalej, i tak dalej. Bardzo przydał się i pomógł mi w momencie, kiedy miałam wysuszoną cerę i podrażnioną. Tak więc na oczy jest tym bardziej ok. Co jeszcze? Paski wybielające do zębów, o tym już wiecie, mówiłam. Są fajne, super. Teraz przejdźmy do ciała bar. A nie, tu jeszcze właśnie włosy. Aromaterapii taki olejek dostałam do włosów, który bardzo fajnie pachniał. To jest woda. Bardzo fajnie pachniał. Dawał ciekawy efekt na włosach. Włosy były lejące, są, mam dzisiaj, lejące, takie mięciutkie po użyciu tego olejka. Będę musiała zerknąć, może gdzieś znajdę. Chociaż to nie jest nasz produkt, dostałam go w paczce. No ale coś może, jakiś inny olejek użyję. Co jeszcze? Żel do kąpieli, body wash, flag. No, pokazywałam go. Też w paczce dostałam. Bardzo fajny zapach. Co jeszcze? Co jeszcze? Co jeszcze? Dezodorant Garniera Mineral. Bardzo fajny dezodorant, bardzo ładnie pachnie. Ten różowy jest wyśmienity. Jest jeden ciemny, drugi jasny różowy. Posiadam ten jasny, o ile dobrze pamiętam. I bardzo jestem zadowolona. Fantastycznie pachnie. I na pewno do niego wrócę. Ale w międzyczasie zakupiłam Alterrę. Melisa lekarska z szałwią. Dość sympatycznie pachnie. Używam go dopiero nie kilka razy. I powiem Wam, że w działaniu jest nawet, nawet spoko. Co jeszcze, moi drodzy? Ach, jeszcze wracając do włosów. Tak cały czas się z tymi włosami nie mogę rozstać. Dostałam też próbkę z Lusha American Cream. To była jednorazowa próbka, bo taka maleńka. Ale ten zapach mnie powalił. Uzależniłam się od takiej maleńkiej próbki.
Co wy sądzicie o tym, o tej odżywce? Bo wiem, że są przeciwnicy i zwolennicy i zaczyna być coraz więcej chyba przeciwników niż zwolenników. Dobra, przechodzimy niżej, czyli od głowy w dół. Ciało, do kąpieli żel karmelizowane jabłko z orzechami z Avonu. Bardzo fajne, na okres świąteczny używałam tego zapachu świątecznego. Tam jabłko i coś tam jeszcze. Taki jest standard co roku wypuszczają. A jeszcze wracając twarz i maseczki. Zużyłam tamte, będę używać glinkę i Mint Julep Mask, czyli moją ulubioną maseczkę. Ach, tu jeszcze. Balsam, oczywiście. Balsam to Planet Spa. Minerały z Morza Martwego. Fantastyczne. Zamknięcie, słoiczek. Fantastyczne. Ja lubię takie... Jeszcze czuć zapach. Lubię takie słoiczki. Przeróżne. Bardzo fajnie nawilżą. Te wszystkie z minerałami Morza Martwego produkty mają jak dla mnie zapach bardzo męski. No ale jakoś przetrwałam. Obecnie używam galaretki z wiśni, czereśnia i gałka muszkatołowa. No blisko. Z Avonu. Niebawem ją pewnie też wykończę. Bardzo fajnie pachnie. Kiedyś były takie perfumy o takim zapachu, pamiętam. Bo bardzo, bardzo lubiłam ten zapach i te perfumy. Ale nie przypomnę sobie, jak się nazywało. Dobra, dalej, dalej, szybciutko. Krem do rąk z Planet Spa został już też wykończony. Z takimi drobinkami różowymi. Nie jest zbyt fajny. On jest do masażu, do rąk i do nóg. Nie polecam. Intensywny zapach takiego sake, tak? Sake, tak. I ryżu. Na początku jest dość sympatyczny to zapach, ale później męczy człowieka i dusi, więc nie polecam. Co jeszcze? Zużyłam wreszcie <laughs> czerwony lakier z Golden Rose Preety Colour z tej serii numer 175. Nie wiem, lubię Golden Rose, ale te lakiery z Golden Rose jakoś za długo się nie utrzymują na moich paznokciach. Mimo na przykład, że mam podkład hybrydowy. Zużyłam też top coat z Essence. Bardzo fajny. Obecnie posiadam top coat też z Essence, ale z tej serii Better Than Gel, czy jakoś tak.
Taki czarny, bardzo fajny. No i ostatnia rzecz to jest bubel wszechczasów, którego nie polecam i w ogóle z dala od niego, ludzie naprawdę z dala od niego, bo robi krzywdę, bo inaczej tego nie mogę nazwać, bo wypalił mi wręcz skórę na palcach. Tak, tak, wypalił mi skórę na palcach. Jest to zmywacz do paznokci bezacetonowy z kreatyniną, witaminą A i E z firmy SUNSIQUE. Nie dokończyłam go, bo używałam go na paznokcie, a nie na palce. Mimo tego miałam całe palce, dobrze, że nie tu, ale tu całe palce posiekane. Moja skóra była posiekana, tak jakbym żyletką bądź nożykiem poprzecinała w tą i z powrotem i taką naprawdę sałatkę sobie zrobiła z tych palców. Były po prostu poparzona. Ta skóra była poparzona. Niesympatyczny zapach kwasu, jakiegoś takiego w ogóle. Potrzebowałam bezacetonowego. Pomyślałam, że ten podkład, ta baza hybrydowa będzie lepiej się trzymać, jeśli będę używać zmywacza bez acetonu. Jednak stwierdziłam, że nie mam zamiaru poświęcać się i tak 2 tygodnie później boleć w związku z poparzonymi palcami. I wolę jednak używać swojego zmywacza ulubionego, ukochanego z Biedronki, który jest najlepszy. On ma oczywiście aceton, ale jest ok, pachnie takimi pierniczkami, czekoladą czasami, ale przynajmniej nie parzy mi palców. Tak więc uważajcie na ten zmywacz. I nie jest on przeterminowany, jest on nowy, z dobrą datą ważności, dopiero co kupiony, wszystko jest ok, ale po prostu żywy kwas wlali. Nie wiem, co się z nim stało i tak dalej. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia z projektem Denko już w przyszłym roku. Pa!